Przejdźmy teraz do zadania, gdzie zastosujemy wzór na pole i objętość ostrosłupa, w tym przypadku czworokątnego. Proszę o treść zadania.
W ostrosłupie prawidłowym czworokątnym przekątna podstawy wynosi 4 pierwiastki z 2. Wysokość ściany bocznej to 6. Oblicz pole całkowite i objętość danego ostrosłupa.
Tak, więc przekątną podstawy mamy tutaj i zapisujemy ją jako daną. Wysokość ściany bocznej znajduje się tutaj, o czym mówiłem wcześniej, to także zapisaliśmy. I szukamy teraz pola całkowitego oraz objętości. Pole całkowite, logicznie patrząc, jest to pole podstawy plus pole boczne. Zależnie od tego, jaki to jest ostrosłup, będziemy potrzebowali inne wzory do obliczenia tego zadania. W tym przypadku potrzebujemy do pola podstawy wzór a kwadrat, ponieważ jest to kwadrat w podstawie. Pole boczne możemy policzyć w ten sposób, że cztery ściany ostrosłupa są to trójkąty, a więc potrzebujemy długość podstawy, a więc A oraz H i oczywiście razy jedną drugą, jak nam mówi wzór na trójkąt. Teraz oczywiście mamy daną przekątną, dzięki czemu możemy wywnioskować, iż bok jest równy 4. Teraz powiem, skąd to się wzięło. Wzór na przekątną kwadratu to a pierwiastków z 2. Możemy sobie postawić pod przekątną 4 pierwiastki z 2, to się równa a pierwiastki z 2, co nam daje bok równy 4. W tej chwili mamy dużo ułatwione zadanie. Możemy policzyć pole podstawy. Jest ono równe 16. Licząc pole boczne możemy od razu pomnożyć 4 razy 1 drugą. To nam daje 2 razy a, czyli 4, razy wysokość, którą za chwilę obliczymy.
Potrzebna jest nam ta wysokość, a więc warto by było przedłużyć sobie tutaj ten bok. Łatwo możemy wywnioskować, że jest on równy 2, ponieważ spodek wysokości znajduje się w połowie podstawy, na środku ostrosłupa, więc na pewno to będzie równe 2. A więc możemy narysować ten trójkąt sobie tutaj i obliczyć pozostały bok z Pitagorasa. To jest równe 2, a to 6. Tu jest niewiadoma, dajmy na to x. Wzór wygląda tak, że liczymy x kwadrat razy ten bok kwadrat, to się równa ten bok kwadrat, a więc x kwadrat plus 4 równa się 36, zatem x kwadrat równa się 32, co nam daje wynik pierwiastek z 32. Po wyłączeniu pierwiastka otrzymujemy, może to pokażę, 16 razy 2, to się równa 4 pierwiastki z 2. Dzięki temu możemy policzyć pole boczne. 2 razy 4 razy 4 pierwiastki z 2 to się równa 8 razy 4 pierwiastki z 2, a to się równa 32 pierwiastki z 2. Zatem pole całkowite wynosi 16 plus 32 pierwiastki z 2. Teraz przejdźmy do objętości. Wzór na objętość każdego ostrosłupa wygląda tak. Liczymy to w ten sposób, że 1 trzecią mnożymy razy pole podstawy, a więc 16, razy wysokość ostrosłupa, a więc mamy ją tam, czyli 4 pierwiastki z 2. Zatem otrzymujemy 1 trzecia razy 64, to nam, razy 4, razy pierwiastek z 2, przepraszam, to nam daje 64 przez 3 pierwiastka z 2, co po obliczeniu wynosi 21 2 I oczywiście 1/3 pierwiastka z 2 to jest nasza objętość, a to jest nasze pole całkowite. I to jest koniec zadania.